Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na ground game kropka com.
Jesteśmy po gali K S W sześćdziesiąt cztery. W tej klatce odbywało się dzisiaj mnóstwo świetnych pojedynków. Ze mną Krzysztof, Krzysztof Soszyński. Jak Ci się podobała dzisiejsza gala?
Bardzo świetna, od początku, od pierwszej walki do, do ostatniej. Wspaniała karta, wspaniała gala. I jeszcze, jeszcze te wszystkie emocje, co będą z sześćdziesiąt pięć na koniec roku, będzie wspaniała, to naprawdę K S W zakończyło ten rok wspaniale.
Czy jakiś pojedynek zrobił na tobie dzisiaj duże wrażenie? Choćby walka Marcina Krakowiaka z Cezarym Kęsikiem, gdzie Krakowiak pokazał świetny charakter do walki.
Ja, Kęsik Krakowiak była świetna walka, ta pierwsza runda to była rondo roku na pewno, a dużo serca Krakowiak pokazał i, i Kęsik też, że, że wiesz, przegrał tą walkę ostatnim razem, nigdy nie przegrał walki, teraz musiał wrócić. Pierwszą rundę normalnie był prawie do, do końca skończony, skończony jego przeciwnik, wrócił z powrotem, w trzeciej rundzie wygrał tą walkę, wspaniały pokaz.
A walka wieczoru, Sebastian Przybysz w walciu z mocnym Bruno Santosem, no ten trójkąt, świetna sprawa.
Wiesz co, Sebastian pokazał, że jest całkowitym fighterem, że nie tylko, że w stójce ma wszystko, ma, ma zapasy, ma, ma parter, a ma, ma, ma wszystko, co ma czempion mieć.
Mariusz Pudzianowski, krótka robota. Spodziewałeś się, że tak to może wyglądać w starciu z Bombardierem?
No nie, nie myślałem właśnie w tego wcale, ale wiesz, co mi się najbardziej podobało? Te kopnięcie. Mądrze zaczął walkę. Wiemy dobrze, że Bombardier nie, nigdy nie dostał w nogę. To od razu widziałeś. A widzieliśmy to wszyscy. Nie dostał raz w nogę, już nie podobało mu się, za drugim razem już miał tego dosyć, ręce w dół, poszedł prosto i, i widzisz, i widzisz, widzisz Pudzianowskiego oczy. Cały czas tą szczękę patrzył, patrzył, zaatakował jednym ciosem i zakończył.
I upolował. Upolował zwierzynę z Senegalu dwóch młodych chłopaków, Robert Ruchała, Patryk Kaczmarczyk, obaj niepokonani.
Yeah, yeah.
Kaczmarczyk był dużym faworytem, natomiast Ruchała dzisiaj koncertowy występ.
Ja, Rucha wygrał. Ja myślałem, że Kaczmarczyk wygrał tą walkę przeciw temu, że był więcej agresywny, chociaż może tych ciosów wszystkich nie dołożył tak jak powinien, nie, nie, nie wyszły, ale myślałem, że, że była bardzo bliska gala, walka, ale ja myślałem, że, że, że on wygrał, ale, ale ładnie obydwa się pokazywali, świetnie, była świetna gala. Jeden, mówię, powiedziałem to też na, w czasie gali, że jeden z tych chłopaków na pewno będzie za dwa trzy lata walczył o pas.
Starcie, które zakończyło się dzisiaj większościowym remisem. Szamil Musajew, Michał Pietrzak, dwóch piekielnie mocnych zawodników. No myślę, że tutaj jest podkład, żeby zrobić rewanżowe starcie, bo mamy niewyjaśnioną sytuację.
Ja, wiesz, wiesz, to, co się stało w pierwszej rundzie, że Musajew złapał e, o, o klatkę, dlatego ten puk był ściągnięty i dlatego przegrał walkę, nie? Te takie rzeczy się zdarzają, ale Mi się wydawało, że Musajew zrobił dużo w tej, w tej, specjalnie w tej drugiej, trzeciej rundzie, że, że powinien wygrać walkę, ale rozumiem, co się stało i będziemy mieć na pewno rewanż znowu.
Wspomniałeś już o K S W sześćdziesiąt pięć i świetne starcie Chalidow Soldic. Na szybko twój typ, kogo faworyzujesz? Stary Lis czy ten młody Soldic z piekielną siłą?
To jest trudno wybrać, naprawdę. Mamed Chalidow to jest legenda i on obojętnie z kim walczy, zawsze pokazuje tą wysoki poziom M M A Polski, co on, co on ma. Soldic to oglądam go cały czas, bo yy, na social media, na tym wszystkim, on coraz, coraz szybszy, coraz mocniejszy się robi cały czas. Jest bardzo, bardzo ciężka walka, bardzo będzie bardzo dobra walka, mają wielki szacunek dla siebie też. To naprawdę nie wiem naprawdę kogo wybrać.
Dziękuję Ci za poświęcony czas i mam nadzieję do zobaczenia w Gliwicach.
Tak jest, do zobaczenia.
Dziękuję.
Miłego.